Cześć. Wczoraj kurier przywiózł mi wózek do mojej nowej spawarki. No i go złożyłem już całego do kupy. A chcę go przerobić na po prostu własne potrzeby, bo no jest zrobiony, bo zrobiony, wygląda jak wygląda. No na przykład te łańcuchy, no to jest jakaś kompletna porażka. Przerobię go w każdym razie na swój sposób. Tu już pokupywałem różne elementy, które będą mi potrzebne do tej przeróbki. Nie będę tego nagrywał, ale po całej przeróbce pokażę Wam, jak to wygląda i jak to zrobiłem. Zobaczcie, co to się u mnie dzieje. Jak zwykle, jak coś robię. Totalny rozgardiaż. A tutaj robię taki szablon. Wykorzystam obudowy z rębaka, bo w rębaku po prostu one mi są zbędne, tylko by mi przeszkadzały, a wykorzystam do tego mojego wózka. No już tam zrobiłem część rzeczy, tu uchwyt na butlę. No i działam dalej. Upał się znowu zrobił jak cholera. I zobaczymy, co mi z tego wyjdzie. No i jak to wygląda na teraz. Na teraz już mam obite, znaczy przykręcone, bo to nie obite, przykręcone blachy z jednej strony i z drugiej. Tu mam przykręcone gniazdo na trzy wtyczki. Haczyk dodatkowy, taki podwójny. No i tutaj też ta strona. A może po co ja na takim małym robię kadrze? O, będzie tak, będzie lepiej widać. O, w ten sposób. Tu już ten zaczep, jak mówiłem, tu będzie butla wchodziła. Zamiast tych śmiesznych łańcuszków. No tutaj tak. I tutaj tak. No i ogólnie bajzel totalny. Robimy dalej. No dobrze, co mi z tego całodniowego wysiłku wyszło? Tak to mniej więcej wygląda. Przeniosłem tam z tego placyku, bo tutaj mam po prostu cień, lepiej będzie widać. Całość wyłożyłem gumą ryflowaną, wszystkie półki. Tu w środku też i tutaj też. Również z tyłu, żeby to nie było bezpośrednio na blasze, tylko po prostu na gumie. Najbardziej zależało mi na zmianie tego uchwytu cudacznego na łańcuszek, bo to jest kompletna porażka. Od razu jak tylko kupiłem ten wózek, to uznałem, że łańcuszki od razu pójdą do śmieci. No może nie do śmieci, ale na pewno nie będą użyte do tego. Teraz mam zamontowane w ten sposób. Bardzo solidnie się to trzyma.
O, mogę targać, no tu może klekotać cokolwiek, co mam tam założone, ale butla jest bardzo solidnie się trzyma. Odpinam sobie w tym miejscu, zmieniam, nie ma żadnego problemu. Tu dałem dodatkowy taki haczyk na przewód od spawarki. No tam jakieś można ściski, jakieś tam urządzenia, coś tam, coś zawsze można zawiesić. Tu maskę na tym haczyku zawieszam. Kątowniczek. No, właśnie mi to. Całość dookoła jest obudowana. Tu mogę te wykorzystać blachy do czegokolwiek. Czy nawet do takich magnesów, czy tam, no nie wiem, jeszcze nie przemyślałem, ale na pewno te ścianki będą do czegoś wykorzystane. Druga dla mnie ważna sprawa, to tutaj zamontowałem sobie przedłużacz na 3 gniazda. Tu jest od niego kabel, także podłączę sobie bezpośrednio spawarkę pod to. Tym przedłużaczem to jest taki naprawdę solidny 16 A, to bez problemu mi wytrzyma. A tu już będę mógł sobie podłączyć czy szlifierkę kątową, czy jakieś tam, nie wiem, wiertarkę, jakieś inne urządzenie. I nie będę musiał rozwijać tam co chwilę jakiegoś kabla. W środku wygląda to tak. No tu mam szlifierkę, tu jakieś będą podstawowe narzędzia. I jeszcze dodatkowo mam taką walizeczkę, o tak tu w środku cała komora wygląda. Śruby takie dali, nie wiem czego takie długachne, a już nie chciało mi się ich obcinać. No i tu mam, no nie wiem, jakieś tam, zawsze coś tam się wrzuci. Zawsze jakieś narzędzia mogą znaleźć swoje miejsce. I jeszcze tak mam zamiar zrobić jedną rzecz, tylko już jej naprawdę nie zdążyłem. Wierzcie mi, robiłem to chyba z 4 czy 5 godzin. I pokażę Wam, o co mi chodzi, ale to już dzisiaj nie dam rady zrobić. Dobra, na statywie ustawię, bo jedną ręką to nie będę w stanie pokazać, o co mi tutaj chodzi. Zaraz obniżymy nóżki i może zmniejszymy kadr. O, i tak będzie dobrze, chyba. Tak? No dobrze. Jeszcze kupiłem sobie taką skrzyneczkę. Widać? Widać. Nie, chyba większy kadr damy. O, taką skrzyneczkę. Tu jest taka z pleksi, nie pleksi, no to jest polietylen. Taka pokrywka. Ja może odczepiłem, bo docelowo ona nie będzie mi tu potrzebna. I to mam zamiar umieścić tu w tym miejscu. Dobrałem na wymiar. To będzie w ten sposób. I tu będę sobie wysuwał. Będą jakieś końcówki prądowe, łuski, no takie niezbędne sprawy.
Na razie, o, widzicie, to się nie trzyma, bo nie ma prawa się trzymać. Ale kupiłem sobie takie szyny, na których to będzie sobie jeździć, jak coś na zasadzie szuflady. Po prostu będę wysuwał sobie, wsuwał i tu będę miał taki niezbędnik taki na jakieś drobiazgi. Także będzie tu jedna szyna, tu druga. Tu będą od spodu w tych miejscach wchodzić. O, tak. Wszystko pasuje na wymiar, także muszę tylko po prostu powiercić, poprzykręcać i tak w ten sposób mniej więcej to będzie się prezentować. Myślę, że będzie to fajnie wyglądało i będzie spełniało swoje zadanie. Powiem w ten sposób, że cała konstrukcja bardzo się usztywniła. Zaraz odkręcimy. Poprzez właśnie dodanie tych blach, bo przyznam, że nie było to zbyt takie stabilne. Widziałem na jakimś filmie, jak człowiek kupił ten sam typ wózka, dokładnie ten sam, parę złotych taniej, bo to ten film był chyba nagrywany może z rok temu. Na chwilę obecną ja kupiłem za 207 zł, on płaci jakieś 190 coś tam. No i zachwalał, że takie stabilne. No nie wiem, czy mu zapłacili za reklamę, czy co, bo to dla mnie żadna, żadna stabilność nie była. Dlatego między innymi się zdecydowałem na usztywnienie poprzez dodanie tych blach. I teraz mogę powiedzieć faktycznie, że to jest dość stabilne. No i względy estetyczne, no i praktyczne. Zawsze można te ścianki w jakiś sposób wykorzystać. No i tutaj tak, o tak wygląda w ten sposób te mocowanie na butle. To była dla mnie najbardziej priorytetowa sprawa. No kółka takie, no kółka, wiadomo, to jest budżetowy wózek. Tutaj są takie większe, tutaj takie malutkie. No w sumie 207 zł to też nie jest jakiś wielki pieniądz, jeżeli włoży się troszeczkę pracy. No ja wykorzystałem te blachy, tak jak wspominałem, to będę robił tą brykieciarkę na trociny i tu były takie obudowy w tej, jak to się nazywa, ciągle brykieciarka i rębak. O, tu ja mam ten rębak cały pod pokrowcem. No i były takie obudowy niby takie służące bezpieczeństwu, a w sumie te obudowy tylko by przeszkadzały w pracy, więc postanowiłem wykorzystać te obudowy do obudowania wózka. No i tak wygląda. Myślę, że nieźle. Trochę pracy, wkład pieniędzy praktycznie niewielki. Coś tam jeszcze zmodyfikuję na pewno. To przy kolejnych filmach będziecie widzieć. Cześć.